Drop it.
Muszczku, co będziemy robić dziś w nocy?
Trzeba będzie zapierdalać.
Yeah.
Siema, z tej strony Muska, to jest 17 odcinek Zagrajmy w metin2.pl na serwerze Solar S26. Dzisiaj misja standard, może ewentualnie później załapiecie się na fragment ekspienia. Tak więc najpierw idziemy do Jonacha. Siema Jonach, co tam? A no wiesz, produkuję sobie porcelanę, ale ona pęka, nie? Co zrobić? Wyprodukować seledynową porcelanę, idź do Uriela, pogadaj sobie z nim, on ci tam coś powinien opowiedzieć. No to pojedziemy do Uriela, jako że Uriel jest dość niedaleko, no to nie będę nawet pauzował. Mamy się także udać na lodową pustynię, czyli na Sohan, znaleźć pudełko i tam będzie strona pamiętnika. Seledynowa porcelana, znam się na historii, mam duży zasób wiedzy z fizyki, ale nie interesuje mnie sztuka. Idź do Son. No dobra, idziemy do Son. Tutaj jeszcze Pro Elo PvP, dwóch Pro Elo koksów. No dobra, ja nigdy taki dobry nie będę niestety, no ale szkoda. W ogóle chciałem sobie ostatnio poczytać kół, nie? Bo jak wiecie, miałem tyle zakupione, tyle, dosłownie tyle, silne, duchowe itp. No i sobie czytam, nie? Czytam, czytam. Kończą mi się kół. Patrzę, a ja mam dalej skille na tym samym poziomie, nie? Weszły mi chyba dwa kół, z czego jedno silne i jedno duchowe. A kasy już nie mam. Aha, mamy się udać do domokrążcy. Dobra, no to komu w drogę, temu w czas. Tepniemy się na pustynię. I z pustyni przejdziemy do domokrążcy. Chciałem w miarę sobie tak opogadać, nie wiem nawet o czym, ale po prostu mi się trochę nudzi. I możemy sobie pogadać, nie? Taką mam sprawę, bo myślałem na przykład o tym, żebym wprowadził dodatkową serię, w której bym na przykład odpowiadał na wasze pytania i na przykład bym grał w BF-a albo w inną grę, nie? Na takiej zasadzie by to było. Jeżeli by wam się ten pomysł spodobał, no to okej. I także mam kolejną informację, bo znacie Kubiksa, nie? Automatycznie zapraszam na jego kanał, ale to nie o to chodzi. Kurde, bo widzę, że jestem sprzedajny i... Bo słuchajcie, Kubiks powiedział, że jak na moim kanale wybije 3K widzów, to mi coś da na solarze. A pamiętam, że obiecałem wam, że ta seria będzie tylko od zera i wyłącznie będzie to, co ja osiągnę, no oprócz tego jednego riba, no ale drugiego oddałem w jakimś tam konkursie, z tego co pamiętam. No nieważne, na live'ie. No nieważne. Tak więc, czy się zgadzacie, jeżeli Kubiks by jednak mi coś chciał dać, czy mogę to wziąć? Dobra?
Dobra, no to jesteśmy umówieni. Piszcie w komentarzach pod filmem. Kurde, jakbyście mnie teraz widzieli, nie? Ja macham ręką i pokazuję w blat. No dobra, do mokrążca. Hej, przyszedłeś mi pomóc? Aha, książka dla Sona. No tak, wróćmy się do Sona, najlepiej będzie, nie? Znowu latać, ach, żal. No dobra. Patrzcie, patrzcie, 61 level, okrutny. Słuchajcie, pizgniemy go. Jep. Dobra, 2K. 1, 3, ucieka. Jest lamusem. Nawet się nie potuje, nie? Znaczy ciekawi mnie, czy on ma jakieś EQ, ale chyba nie. Szkoda. Fajnie tak, jakby poleciał jakiś RIP dziewiątka, nie? To jak mi ostatnio na Rawi coś poleciało z typa i się tak się jarałem, nie? No dobra. Nic nie poleciało, szkoda. To ładna wioska. No tak, telepujemy się, teleportujemy się. Dobra. Okej, przenieś mnie. Nie da się chyba do M1 tepać, nie? Z jednego miasta do drugiego. A szkoda, bo to by naprawdę bardzo, bardzo pomogło. No ale dobra, mniejsza. Mniejsza o to, mniejsza o mniejsze, większe o mniejsze, nieważne. Dobra. Padnę. <laughs> Kurde, ta... Dzisiaj się opiera w sumie trochę na tym, że to pada itp. Ostatnio się mnie też ludzie pytali, żebym powiedział, gdzie zarabiałem. Jest to w sumie ciężkie pytanie, bo w sumie chyba zarobiłem się głównie na eventach. Na wszystkich eventach, jakie były organizowane, to ja latałem po prostu i biłem metki, wtedy tam mi dropiły na przykład perły, bodzie itp. No i tak zarabiałem, jakoś tak stricte, wiecie, stricte nie zarabiałem, jeżeli chodzi o łażenie i dropienie QU albo coś w tym stylu, tylko po prostu od czasu do czasu jak expiłem i tam, gdzie expiłem, zrespił się metek, no to szedłem go ubić, nie? I więcej tak to działało, no jak widzicie teraz klepię biedę, no ale nie jest najgorzej. Nie wiem, co z tą gildią zrobić, no ale chyba ją założę, coś pokombinujemy. Ewentualnie dojdę do gildii, którą robi mój kolega. Zrobił ją, tak więc wtedy myślę, że można by coś pokminić dla was dodatkowo. No ale to wszystko jest, jeszcze z nim pogadam, bo jak widzicie, no trochę zaniedbałem w ogóle serię, kompa, wszystko. No kompa, jak można komputer zaniedbać? Ech. No dobra, zaniedbałem, wiecie, serię, wszystkie. A jeszcze chciałem dodatkowe wprowadzić nawet, wow. Bo po prostu nie siedzę na kompie i nie gram, tylko po prostu sobie gdzieś wyjdę, coś porobię, nie? No i to tak wygląda, może ze szkodą dla was, nie wiem, nieważne, who cares, jak to się mówi. Jesteśmy pod Sonem. Aha, i także pozdrawiam Konshi, aka nieetyczną. Okej, mam wiadomość, powrót do Jonach. Idziemy do Jonacha, wiadomości. To jest Ty, nie, jak to było? Kurde, nie pamiętam, ale tak. Tu, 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 fakty. Nie, wybiła 19 w Radiu Z. No dobra, nieważne. 2,5 kk expa, 35 kajanki, jadeitowe buty plus 3. Wow, będą na DT. To je odłożę. I teraz skikniemy na Sohan. Mam potę? Nie mam poty. Żal. Ale dobra, wio. H1 jestem, jak widzicie. Lekko mi ostatnio komputer ścina, mam straszne spadki FPS-ów. Nie wiem, czym to może być spowodowane, ale na pewno nie tym, że jestem rudy. No dobra. Góra Sohan. Kontynuuj. Lecimy. O, fajną nutę sobie puściłem, znalazłem. Jeżeli ktoś by był nią zainteresowany, to niech napisze w komentarzu albo coś. No dobra, jedziemy. Stare pudło z papierami. Odległość 10 mil morskich podzielone przez 2πr kwadrat, z czego wyciągnij sinusa kąta 45 stopni. Tak a propos, że za niedługo są matury, takie lekkie powtórzenie dla maturzystów. Wiecie, o co chodzi, nie? Delta, wiecie, delta okrągłej tarczy plus 6. Dobra, nieważne. Kurde, nie, nieważne. No dobra, jedziemy. Zawsze mi się podobało, znalazłem kiedyś taką nutę. DJ Wypas zaje fajne, jak on tak jedzie na tym dziku, nie? I zawsze sobie puszczałem tą nutę i tak leciało takie da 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 da. No takie, wiecie, coś w tym stylu, nie? Super to wyglądało. Jeszcze no jak tam miałem jakieś poty, buty wiatru, no to wtedy to wyglądało. Teraz niezbyt. No ale dobra, ciekawe, czy mi koń żyje. Chyba nie. No ale nas interesuje tylko stare pudło z papierami. Kurde, a choinka jest? Nie ma choinki. Szkoda, bo niedawno jeszcze był śnieg. Dobra. Stare pudło z papierami. Idziemy do pudła. Chory strażnik. Właśnie, muszę porobić te stare misje. Otrzymałeś strona pamiętnika. A czemu to się dalej świeci? Czemu to się świeci? Nieważne. Je, patrzcie, jak pizgnę. A, 2K. Git. Dobra, to się zdejmie. Czekajcie. <coughs> Czekajcie, napiję się. Lekko mi zaschło w ustach od ciągłego gadania, więc nie mogłem mieć chuja w mordzie. Dobra. Obszar Yongan, Yongan, jak to woli. Brakuje mocy smoczego oka, będę musiał to ogarnąć. Ale to później. No dobra. Mam 400 HP, czyli trzeba jakoś łatwo paść. Jep. Myślę, że w sumie pójdę sobie dzisiaj na nockę do V2 i jutro bym... Nie no, nie jutro, ale wstawię wam coś z tego ekspienia. Nie samo ekspienie, po prostu pogadam, jak mi idzie, co poprawiłem itp.
Żeby po prostu było, że ekspię, a nie mnie ekspią, jak niektórzy mogą twierdzić, bo nie wstawiam praktycznie w sumie odcinków z expa. Bo w sumie nie ekspiłem. Nieważne. Rozpocznij w mieście. 10. strona. Może wbiję 52 level. Wypasowało. O nie, nie będę miał skilla na M. No dobra, lecimy. Spróbuję przywołać konia. Koń chyba... Nie, jest, żyje. Jest, wyszedł tam, wyszedł na banana. No dobra, koń żyje. Jest fajnie, ale nie wiem, czemu mam te cholerne spadki FPS-ów. Tak średnio mi spada z 50 do 4. No dobra, nie mam pojęcia. Na pewno to nie jest syf na dysku, bo robiłem porządki. Chyba będzie trzeba walnąć formata. Dobra. Ach, świetnie, znalazłeś 10. stronę pamiętnika. Zbliżamy się do końca. Oh yeah. Sprawdź teren Leso. Okej. Myślę, że jesteśmy już blisko celu. Wróć do lochu pająków, gdzie musi być 11. strona pamiętnika. Tak więc zobaczymy się w lochu w następnym odcinku. Taki krótki odcinek, wiecie, chciałem po prostu coś nagrać, żeby sobie powrócić do formy, jak nagrywałem, bo ostatni filmik nagrałem chyba z dwa tygodnie temu i wstawiłem wcześniejsze, po prostu wcześniej nagrane. Tak więc tak na przypomnienie, życzę wam udanego weekendu majowego, pogody fajnej, no i po prostu pompy, pompy nieziemskiej.